Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w recenzji porównawczej perfum marki Hermes H dwadzieścia cztery. Wszystkie trzy wersje sobie dzisiaj porównamy. E D T, E D P i Herbes Vives. Wszystkie te perfumy recenzowałem, są recenzje u mnie na kanale, natomiast też nigdy nie porównałem ich ręka w rękę i myślę, że to może być, e, ciekawe, e, ciekawe doświadczenie i też wartościowe dla ludzi, którzy nie wiedzą, na jakiego H dwadzieścia cztery się zdecydować. A myślę, że są to perfumy zdecydowanie warte, e, warte uwagi i, em, no, jeśli szukacie czegoś, e, wyjątkowego, ciekawego, to myślę, że jedne warto mieć w kolekcji. A jakie? Zobaczymy dzisiaj. Zanim jednak zacznę, dodam tylko, że materiał powstał przy współpracy ze sklepem magrami kropka p l. Jest to sklep, w którym możecie kupić odlewki perfum. Po co komu odlewki perfum? No, jak nie chcecie wydawać pieniędzy na flakon w ciemno, no to tak kupujecie odlewkę, tak jak próbkę, tylko że może trochę większą albo korzystniejszą cenowo. W każdym razie, jeśli zdecydujecie się na kupno odlewek, y, w tym sklepie, mam, mam dla Was kod rabatowy adam, pięć procent zniżki z kodem rabatowym adam, a poza rabatem jeszcze próbeczka niespodzianka do każdego zamówienia z kodem. Y, polecam wejść również przez link w opisie, bo jeśli wejdziecie i zrobicie zakupy przez link w opisie, ja dostanę z tego pieniądze, także win-win. Fajnie. E, dobra, <laughs> już nie przedłużam. Biorę E D T pierwsze, nakładam na skórę. Mega, mega fajny zapach to jest. Naprawdę, naprawdę mm, zielony, metaliczny. E, jest tu użyta molekuła sklaren. Ja mam sklaren, e, można go kupić w ogóle sobie, jest, jest powszechnie, e, dostępny, jak ktoś jest ciekawy. E, sklaren pachnie zielono, e, metalicznie i kojarzy się dosyć mocno z parą, z, z parą z żelazka, no ogólnie ludziom się kojarzy i faktycznie jest to zapach, który możemy, możemy, em, znać z prasowania właśnie przy uży-, z użyciem, e, pary, właśnie takiego rozgrzanego metalu i pary wodnej. Poza tym mszysty, zielony, owocowy, tropikalny. Mam wrażenie, że molekuły takie galbanum, e, ananas, nieco jakby banana, właśnie takie nuty białych kwiatów, żółtych kwiatów. No zdecydowanie kwiatowy zapach, takie, taki czysty, mydlany, kwiatowy zapach. Em, metaliczny, zdecydowanie, zdecydowanie metaliczny. Bym powiedział, że jakiś geranium, może tlenek różany, em, takie, takie klimaty. No to właśnie czyste, lawendowe, szałwiowe, bergamotkowe, właśnie takie kojarzące się, e, typowo męsko. Mm, jest to troszkę klimat takich, e, typowych męskich perfum fougère typu, e, szybko, e, Platinum Egoist na przykład od Chanel, albo, e, Calvin Klein Eternity męski. Właśnie taka zielono-metaliczna świeżość, jakaś właśnie lawendowa czystość, bergamotkowa czystość. Natomiast tutaj no, zapach zdecydowanie nowocześniejszy, zdecydowanie bardziej, hmm, nie, nie wiem, czy złożony to jest dobre określenie, natomiast, ym, wydaje mi się, że na pewno ciekawszy. Właśnie te nuty białych i żółtych kwiatów, nuty takich owoców, y, może nie tyle Te nuty galbanum i ananasa, które raczej były obecne już wcześniej, tak właśnie te takie, takie tropikalno-bananowe tutaj naprawdę mega, mega ciekawie grają i powodują, że zapach jest bardzo, bardzo ciekawy, oryginalny. Też jakaś słodycz w tle, możliwe, że etylomaltol, właśnie taka nieco cukrowa, nieco, nieco waty cukrowej jakby, ale to raczej, raczej tylko, tylko tło. Bardziej ta słodycz jest taka owocowa, takich dojrzałych, przejrzałych może wręcz owoców. Jakiś banan, papaja, mango, może coś, coś w tym klimacie. Troszkę może nawet porzeczkowe, taka, taki zielony liść porzeczki. Nie no, naprawdę mega, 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 mega fajny zapach. Mm, jestem, jestem ogromnym fanem. <laughs> Dobra, E D P na skórę i zobaczmy, czym się różnią. Zapach gładszy, cieplejszy, może troszkę jakby tonkowy w tle. Ogólnie bardzo podobny. Nadal taki metaliczny, zielony, jakiś geranium, tlenek różany, właśnie taki, taki klimat metaliczny. Te owoce właśnie takie mocno dojrzałe, banan, owoce tropikalne, galbanum właśnie. Ten zapach wydaje mi się być bardziej szorstki, taki jakby nieco, może troszkę chinoliny izobutylowej jakby było użyte. Jest to molekuła, którą możecie znać na przykład jeśli znacie jakieś perfumy skórzane Toma Forda, na przykład Ombre Leather albo Tuscan Leather. Tam ta, ten akord skórzany jest zbudowany na chinolinie izobutylowej głównie i, i tutaj mam wrażenie, że wyczuwam coś takiego, właśnie taki, może niekoniecznie jest to akord skórzany, co bardziej taki właśnie no, czysta chinolina pachnie tak szorstko, ziołowo, mszyście, właśnie też ma, ma takie nutki skórzane, nieco brudne, animalistyczne i tutaj taką szorstkość jakby skórzaną, mszysto-ziołową czuję. Natomiast no ogólnie jest naprawdę, naprawdę podobnie. Może troszkę mniej metalicznie, troszkę mniej tak czysto, żywo, zielono, a bardziej właśnie tak bardziej kwiatowo, mszyście, natomiast no bardzo, bardzo podobne, podobne zapachy. E D P wydaje się być po prostu troszkę cięższy. Ogólnie mam też wrażenie, że czuję tu, możliwe, że przez tą chinolinę, wydaje mi się bardzo mocno, że tu jest teraz, jak tak wącham mm, te oba zapachy obok siebie, e, taką warzywność, mm, nieco kojarzącą się, nie wiem, z papryką, takie, takie warzywne nuty, których nie wyczuwam w E D T. No i ogólnie tak porównywane ręka w rękę, no jest, jest to cięższy zapach. Jest to po prostu cięższy, gęstszy zapach. Możliwe, że nawet bardziej metaliczny niż, niż E D T. No E D T no jest, jest przyjemniejszy, tak ręka w rękę, mm, tak jak, jak się wącha z pamięci, tak po czasie, tak raz E D T, raz E D P, to ym, To ten odbiór tych zapachów może być, może się wydawać bardzo zbliżony. Natomiast jak testuje się je ręka w rękę, to e, czuć, czuć różnicę. Są to zapachy zdecydowanie podobne, natomiast E D T jest, jest jaśniejszy, jest taki przyjemniejszy, e, łatwiejszy w odbiorze na pewno. Nieco może nawet słodszy, a tak jak mówiłem, że E D P jest słodszy, tak jednak, znaczy E D T ma słodycz taką bardziej typową, taką czystą, piżmową, może nieco tonkowo-wanilinową nawet, tak E D P właśnie więcej tych takich, e, takich przejrzałych owoców, e, bardziej taki gryzący, cierpki, zielono-metaliczny, właśnie te nuty takie skórzane, tej chinoliny tutaj e, dosyć mocno czuć. Okej, e, no spoko, dobra. Herbes Vives kolejny. Ja Herbes Vives recenzowałem, no wszystkie te perfumy recenzowałem, było, były recenzje na kanale. A Herbes Vives, um, pamiętam, że zauroczył mnie otwarciem, natomiast im dłużej był na skórze, tym no, gorsze wrażenie robił na mnie. No ale nic, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało teraz po czasie. No, żywy, gruszka wręcz może, gruszka, ananas, galbanum, też nieco banana, ogólnie bardzo tropikalnie, żywo, zielono, mega, mega żywy zapach, też taki metaliczny, e, chociaż tej metaliczności jest mniej niż w E D T i E D P i nie pachnie to tak, e, tak szałwiowo, tym sklarenem, to, to raczej, raczej nie pachnie, bardziej jest to metaliczność taka no, zielona, właśnie taka galbanowa, może właśnie e, jak taka łodyga, taka łodygowa, o może, może to jest dobre, dobre określenie. Nie no, ogólnie podobny klimatem, ale jednak dużo lżejszy, bardziej owocowy, bardziej żywy, bardziej zielony. Mm. I to właściwie, właściwie tyle, co mogę o nim powiedzieć. Mega, mega przyjemny, nie? Naprawdę bardzo oryginalny, przyjemny, taki zimny, orzeźwiający na lato, na, na, na późną wiosnę, taką ciepłą wiosnę może. Mega, mega fajny. Czuję też tu takie nuty, może troszkę rabarbaru, troszkę konopiowe, taki, taki klimat, takie właśnie terpenowe nuty, nieco może iglaste, coś w tym klimacie, takie żywiczne. Bardziej właśnie konopiowo, grejpfrutowo, rabarbarowe. To jest ogólnie dosyć pokrewny zapach jako tako. No, otwarcie mega, mega fajne. No ale mm, tak właśnie je zapamiętałem, że to otwarcie jest mega fajne, a potem, no potem niestety mniej. No ale nic. Dobra, tyle jeśli chodzi o otwarcia. Widzimy się za chwilę w podsumowaniu. No dobra, czas na podsumowanie naszego testu porównawczego H dwadzieścia cztery, E D T i E D P. Zaczniemy sobie od nich, bo to pachnidła bardzo, bardzo podobne. Może nawet bliźniaczo podobne. Oba są wyraźnie owocowe, tropikalne, czuć ten sklaren właśnie taki zielono-metaliczno-łodygowy, nieco goryczkowy, nieco taki kwaśny. W obu zapachach ta tropikalność skojarzyła mi się E, wiadomo, ananasowo, mango, trochę banan, chociaż w E D P bardziej, bardziej, E D P bardziej idzie w tą stronę takich słodkich owoców, właśnie bardziej banan, może mango. Właśnie jest wyraźnie słodszy, więcej takich nut dojrzałych owoców, a E D T jest bardziej taki właśnie ananas, może kiwi, właśnie takie kwaśniejsze. I jak wąchałem, w ogóle jak wąchałem jedne i drugie perfumy, ja mam coś takiego, że jak wącham albo jem kiwi, to napływa mi ślina do ust, tak? I mam odruch. I w tym, w przypadku tych perfum również, również to tak wyglądało, bo oba skojarzyły mi się z zapachem kiwi i właśnie miałem taki, taki, tak oddziaływały na mój, na mój organizm. Taka ciekawostka, ale ogólnie porównywane ręka w rękę bardzo podobne. Różnica jest taka, że E D T jest po prostu świeższy, trochę bardziej metaliczny, trochę bardziej czysty, piżmowy, zielony, a E D P po prostu bardziej słodki, bardziej ciężki, cieplejszy. No ogólnie bardzo, bardzo, bardzo podobne zapachy. Jeśli macie jednego, to kupno drugiego raczej nie ma, nie ma sensu moim zdaniem. Gdybym miał wybrać faworyta, to byłby to E D P. Te klimaty owocowe były bardziej w moim, no, w moim typie, właśnie ten taki bardziej banan aniżeli kiwi. No jednak no, bardziej przystępna była ta owocowość, słodsza. Też trochę dłużej trwał niż E D T, był trochę bardziej złożony niż E D T. W sensie szczególnie po czasie, gdy E D T już pachniał praktycznie tak piżmowo, metalicznie, tak E D P nadal, nadal całkiem owocowo i słodko pachniał. Także po prostu no, dłużej zachowywał tą swoją, no, zachowywał ży- życie. <laughs> Niemniej oba zapachy godne polecenia, trwałe, przyzwoicie projektujące, spoko. Herbes Vives natomiast no jest zauważalnie inny. Czuć, że on, jest on z rodziny H dwadzieścia cztery jako tako. W sensie ma takie nieco właśnie metaliczno-zielone, tropikalne nuty, natomiast jest zdecydowanie bardziej mm, piżmowy, taki pieprzny, przyprawowy, jest taki spicy, musujący. Wydaje mi się, że jest tu użyte dużo kaszmiranu. Kaszmiran to jest takie piżmo, bardzo charakterystyczne, używane bardzo powszechnie w perfumiarstwie i mainstreamowym, i niszowym. Bardzo przyjemne swoją drogą, warto, warto poznać. E, takie nieco musujące, spicy, piżmowe, czyste, e, czyste nuty wprowadza i wydaje mi się, że tutaj tego kaszmiranu trochę było. No i mówię, no ma te nuty metaliczne, te nuty z klarenu, nuty zielone, e, takie mineralne. No spoko, ale nadal... Mm, no nie, no, no w porównaniu szczególnie jak porównuje się ręka w rękę, to Herbes Vives do, do E D T i E D P, no pachnie przy nich naprawdę, kurczę, płasko. Ja wierzę, że może się sprawdzać w cieplejsze dni, właśnie, nie wiem, czy latem, czy wiosną, e, jakąś ciepłą wiosną, spoko. Myślę, że może grać całkiem fajnie, natomiast no pierwsze pół godziny, godzinę, potem już niestety no robi się taki, no wypłaszcza się i szczerze mówiąc Nie bardzo, nie bardzo mi podchodzi. Ale nie jest zły, nie żeby coś, nie jest zły. Szczególnie jak spojrzymy na jego konkurencję w mainstreamie, w sensie na, na inne perfumy męskie mainstreamowe, no to Herbes Vives i tak prezentuje się ponadprzeciętnie, wydaje mi się, mimo swojej przeciętności. Dziwne zdanie, nieważne, wiecie o co chodzi. Mimo że odmienny od E D T i E D P, nadal jako tako warty uwagi, wydaje mi się. Szczególnie dla tego otwarcia, które naprawdę robi, robi bardzo dobre wrażenie. A nuż czyjaś skóra będzie dla niego łaskawsza i ten, to otwarcie zostanie z nim dłużej i będzie pachniał po prostu ciekawiej niż na mnie. Tyle ode mnie, jeśli znacie z tych perfum, jak zawsze zachęcam do zostawienia komentarza. Dzięki i pa.